Jak masz na imię? Asia. Mów głośniej. Danilowa Ludmiła. Więc jesteś obca. Dlaczego nie jesteś Goroszkową? Dlaczego nie wzięłaś nazwiska męża? Babcia zsunęła chustkę z głowy na ramiona i starała się obrócić swoją siwą, potarganą głowę w stronę wnuka i jego młodej żony, próbując ich usłyszeć. Potem zrozumiała po swojemu, mimo wszystko się domyśliła, podniosła chustkę z powrotem na głowę, jakby zrobiło jej się zimno. Poruszyła ramionami i cicho odeszła, trzymając się drewnianej ściany, narzekając cicho. Co ty, Koła, obcą narzeczoną do domu przyprowadziłeś? Teraz nie odpędzisz się od kłopotów. No nie słyszałeś, czy tak można? Przyprowadził żonę obcego męża, a jeszcze z jego nazwiskiem. Ojej, co będzie, dobrzy ludzie. Czy tak można? Całkiem się zapomniał, myśli, skoro wszystko u niego urosło, to i mądry się stał, moje biedactwo. Babciu, co tam marudzisz? Ludka jest dobra, przecież jej nie znasz. Zasmucił się Nikolaj. Ma córkę Polinę, która nosi to nazwisko, dlatego Ludka go nie zmieniła, żeby córki nie urazić. Córka. Co ty, Koła, normalnej nie mogłeś znaleźć, która by ci dziecko urodziła. Z dodatkiem wziąłeś, to bieda, co teraz ludzie powiedzą, jak im w oczy spojrzysz. Ludmiła chciała się obrócić i odejść. Ale Koła spojrzał na nią błagalnie. Babcia jest dobra, to język ma zły, ale cię potem pokocha, będzie cię córką nazywać, to wiem na pewno. Nie musisz mi potem mówić, po co tylko przyjechałam, jakbym nie kupiła porzeczek, jeśli będę chciała. Powinieneś mnie chociaż uprzedzić, że twoja babcia jest staromodna i że ożeniłeś się z rozwódką z dzieckiem, ona to uzna za nieszczęście. Ludka wyszła na ulicę, wzięła głęboki oddech świeżego wiejskiego powietrza i uśmiechnęła się. Oto pojechali poznać ukochaną prababcię Kouli. On jej tyle opowiadał, jak jego prababcia sama go wychowała, bo matka urodziła Koła wcześnie, a potem uciekła z przyjezdnym mężczyzną. Jak jej matka Zinaida, córka babci Maszy. Zinaida wtedy tak po prostu zniknęła, zgłosili ją na poszukiwania, ale nigdy nie znaleźli. A matka Kouli, Lilia, córka Zinaidy, już od dawna mieszka w innym mieście z tym facetem, mają dwoje dzieci. A Koła, poza tą prababcią, nikogo nie ma. Na wesele nie mogła przyjechać, stara, gdzie jej całą dobę w pociągu jechać. Więc od razu, jak się pobrali, pojechali do niej. Polinki ze sobą nie wzięli, zostawili z rodzicami Ludmiły. Chociaż bardzo prosiła, nigdy nie była na wsi. Koła opowiadał jej, że u babci Maszy już maliny i czarna porzeczka rosną.
Jak rosną? Dziwiła się Polinę. Tak na krzakach urosły, śmiał się Koła, czesząc jej długie włosy, jak u mamy. A twoja babcia Masza, dobra? Pytała z przymrużonymi oczami Polinę. Bardzo dobra, prawda, może coś powiedzieć złości, ale potem żałuje, życie miała ciężkie, więc wszystkiego się obawia. A tak to jest bardzo dobra. Ludmiła stała na schodach i nie wiedziała, co robić. Nie zwróciła uwagi na słowa męża, gdy odpowiadał Polinie. Wygląda na to, że dlatego powiedział jej, że droga jest długa i lepiej nie brać Poliny ze sobą, że następnym razem pojadą razem. Z torby Ludmiły wystawały torby z prezentami dla babci Maszy. Piękny szlafrok, Koła powiedział, że bardzo lubi szlafroki. I drogie cukierki. A także mały odbiornik. Bo prababcia bardzo lubi słuchać muzyki. Nikolaj wybiegł na schody, nie wiedząc, od kogo zacząć pocieszać. Ludeczko, przebacz jej, już położyła się na kanapie i płacze, że powiedziała ci za dużo. Wróć do domu, bo z żalu umrze. Ludę uśmiechnęła się, a potem wyciągnęła torbę z prezentami. Oto, oddaj swojej dobrej babci Maszy na pamiątkę. No Ludka, jeśli nie chcesz, nigdy więcej do niej nie pojedziemy, tylko podejdź do niej. Ona jest stara, marzyła, że wszystko w moim życiu będzie dobrze. Nie to, co u niej, na opak, a do tego jest niemodna. Dobrze, wejdę. Ludmiła weszła do pokoju prababci męża, zamierzając zostawić torbę z prezentami i chłodno się pożegnać. Ale wchodząc, zobaczyła, jak staruszka, cała pochylona, coś wyciąga z bufetu. Ta sąsiadka Geliny mnie nastrajała, przebacz. Jak wyjechał do szkoły, tak codziennie mi mówiła, że pójdzie do lalki, do dziewczyny, też nie będzie normalnie żył, coś narobi. I bałam się, że Koła coś zrobi, tak się bałam przed ludźmi i nagadałam nie wiadomo co. Oto, weź wszystko, nigdy sobie tego nie wybaczę, weź. Ona otworzyła wieczko pięknego dzbanka do herbaty i zaczęła wyciągać stamtąd zwinięte banknoty. Weź, oszczędzałam dla Kołki, na córkę weźcie, wiem, jak ciężko wychować dziecko samemu. Babcia wsunęła Ludmil pieniądze, potem usiadła na taborecie i cicho zapłakała, przeglądając wszystkie swoje smutki i urazy. Mój język jest okropny, trzeba go wyrwać, plecie wszystko bez ładu. A trzeba było adoptować twoją córkę dla Kołki, to byłoby dobrze i nikt by nie wiedział. Potem wyciągnęła z kieszeni szlafroka chusteczkę, otarła mokrą od łez twarz i oznajmiła, to wszystko drobiazgi, skoro jesteś Danilową, to też trzeba wiedzieć. Jeśli mi nie wybaczysz, wyjeżdżajcie, złości trzymać nie będę, sama jestem winna, stara głupota.
Życie przeżyłam krzywo, a od innych coś chciałam wymagać. Ludmiła słuchała jej, a uraza jakoś ustąpiła. A babcia Masza kontynuowała, mieszając wszystkie swoje smutki i urazy z samotności. Następnie Ludę wyciągnęła odbiornik, włączyła go i postawiła na stole. Potem wyciągnęła kolorowy szlafrok i położyła go przed babą Maszą. Ta od razu zamilkła, a potem spojrzała na Ludmiłę swoimi wyblakłymi oczami i zapytała, to co dla mnie? Boże, za co mi takie bogactwo? Następnego dnia babcia Masza powiadomiła wszystkich sąsiadów, że jej wnuk ożenił się z wspaniałą kobietą imieniem Ludmiła i zamierza adoptować jej córkę. Popiera decyzję wnuka, ponieważ spłacił dług wobec swojej matki Lili i babci Zinaidy. Uważa, że to jej wina, że wychowała nieodpowiedzialną córkę i nie zauważyła, jaką wnuczkę ma. A Nikolaj, jej wnuk, to prawdziwy mężczyzna, który wybrał sobie mądrą, dobrą i piękną żonę. Po takich słowach nikt nie odważył się powiedzieć nic złego o prawnuku i jego żonie. Do następnej wiosny Koła i Ludmiła przyjechali do baby Maszy z Poliną, a Ludmiła już oczekiwała syna. Teraz nie boję się umierać i prawda, ta nazwisko nie jest aż tak ważne. Dziękuję, że nie trzymacie urazy do babci, cieszyła się babcia Masza, dumnie spacerując po ulicy za rękę z Poliną w nowym, jaskrawym szlafroku. Nie umieraj, babciu. Przytuliła ją Polinę. Ty jesteś moją radością, rozgrzało moje serce, wygląda na to, że jeszcze pożyję. Nie można tylko smucić się, trzeba w końcu cieszyć się życiem, z niezdarnym uśmiechem zgodziła się babcia Masza z prawnuczką. Przeżyła wiele w życiu, przyzwyczaiła się do szybkiej reakcji na urazy, ale w głębi duszy zachowała ciepło i dobroć.